Monika Richardson komentuje powrót Rogalskiej. Pudrowanie trupa. Po 3 latach Marzena Rogalska wróciła do prowadzenia Pytania na śniadanie. Teraz tę decyzję Telewizji Polskiej skomentowała Monika Richardson. Była gwiazda telewizji nie gryzła się w język. Marzena Rogalska w lutym 2021 roku zakończyła współpracę z TVP, gdzie współprowadziła m.in. Pytanie na śniadanie. Kilka miesięcy później rozpoczęła pracę w stacji TVN. W sierpniu 2025 roku powróciła do Telewizji Polskiej, zostając jedną z prowadzących śniadaniówkę telewizyjnej Dwójki. Monika Richardson ocenia powrót Rogalskiej do TVP. Nie gryzła się w język. Powrót Marzeny Rogalskiej do Pytania na śniadanie spotkał się wieloma pochlebnymi komentarzami ze strony widzów i internautów. Natomiast zupełnie inaczej ocenia taką decyzję TVP Monika Richardson. Była gwiazda telewizji nie szczędziła słów krytyki pod adresem szefostwa Telewizji Polskiej. Media publiczne w tym kraju nie mają żadnego pomysłu na siebie. Żadnego. Dlaczego? No bo ryba psuje się od głowy. Bo kierownictwo TVP jest takie, że zostało tam wsadzone troszeczkę przypadkiem, powiedziała Monika Richardson w rozmowie z serwisem Świat Gwiazd. Richardson skomentowała również powrót Marzeny Rogalskiej do Pytania na śniadanie. Nie ma koncepcji, więc raczymy się tymi odgrzewanymi kotletami. Marzena Rogalska. Wszyscy znamy Marzenę Rogalską. No proszę Państwa, to jest dalej pudrowanie trupa.